Cześć moi kochani, dzisiaj otworzymy sobie paczkę, którą kupiłam od Bushi. Paczuszka prezentuje się tak i teraz ją otworzymy. Więc tak ona się prezentuje, wygląda prześlicznie i zaczynamy ją otwierać. Ona się prezentuje, wygląda prześlicznie. Jeszcze piękniej w realu niż normalnie na zdjęciach. Mamy taki szaliczek, oczywiście. Są też frędzelki na uszkach. Tak się ona prezentuje. Ogólnie Poczta Polska mi ją trochę uszkodziła i ogonek się oderwał, ale spokojnie naprawię to, przykleję, więc będzie dobrze. I tak prezentuje się od spodu. Takie ma piękne łapki. A więc tak jak widzicie, kotka jest przecudowna, naprawdę. Ona wygląda w kamerze tak troszeczkę inaczej. W realu jest tak naprawdę piękniejsza i po prostu tak się cieszę, że kupiłam w ogóle tego Shockera. Tak się cieszę, o mój Boże. To mój pierwszy kostium, który kupiłam i jestem z tego zachwycona i na pewno coś jeszcze kupię u Bushi. Na pewno jeszcze jakiegoś kostiumu, bo jej prace są po prostu przepiękne. Kostiumy są przepiękne. Po prostu to jest cudo. Normalnie cudo. I te oczy, widzicie te oczy? O, gosh, ale to jest piękne. No. A więc dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. I zostawcie lajka oraz subskrypcję. A więc bye! O, i życzę miłych wakacji. <laughs>